Obie polskie drużyny przystępują do kolejnych bojów w Lidze Europejskiej. Legia zmierzy się w Bukareszcie z Rapidem, a Wisła podejmie Fulham. I jeśli w obu tych meczach w sumie nasze drużyny wywalczą jeden punkt, jeden punkcik, to będę może nie usatysfakcjonowany, bo oczywiście satysfakcją byłyby dwa zwycięstwa, ale trzeba być realistą i trzeba stwierdzić, że jeden punkt w obu tych meczach będzie sukcesem i jeśli ktoś miałby go zdobyć, to myślę, że raczej Legia w Bukareszcie. Wisła Kraków nawet w swoim najsilniejszym składzie, takim w jakim przystępowała do walki o Ligę Mistrzów, czyli i z Meliksonem, z Patrykiem Małeckim, z Radosławem Sobolewskim, z Genkowem w tej formie z końca ubiegłego sezonu, nawet w tym swoim najmocniejszym składzie nie byłaby faworytem z Fulham. No to jest drużyna Premier League, nawet jeśli średniak, nawet jeśli wystawi jakichś rezerwowych zawodników, to umówmy się, że ostatnia drużyna Premier League, Spadkowicz, każdy, nawet nie grając w najmocniejszym składzie w naszej Ekstraklasie biłby się o Mistrzostwo Polski. W dodatku Fulham to nie jest drużyna, dla której Liga Europejska jest karą. To jest ich spełnienie marzeń. To nie jest jakiś Manchester City, który marzy o Lidze Mistrzów, czy Juventus, który za karę się tutaj znalazł. To jest to, co oni mogą osiągnąć w lidze. Awans do europejskich pucharów to są ich ambicje i oni tutaj póki co mają poczucie, że zawodzą. Wisła ma to być właśnie taka, ten mecz z Wisłą, to ma być taki moment, w którym oni się odbiją, więc oni tego meczu nie zlekceważą. Wisła teoretycznie ma jeszcze szansę na awans. Ja nie wiem, czy rację mają ci kibice, którzy na meczu z Jagiellonią, kiepskim przez 80 minut w wykonaniu Wisły, wołali do trenera Roberta Maaskanta: zdejmij rodaków, postaw na młodych Polaków. Nie widziałem nigdy w grze ani Czekaja, ani Bruda. Nie mam pojęcia, czy rzeczywiście byliby lepsi niż rodacy Maaskanta, jak Jaliens, czy Lamej, czy inni zawodnicy, ale kto wie, czy Wisła nie jest już w tym momencie, w którym właśnie mogłaby dawać swoim wychowankom ograć się w meczach o taką stawkę na takiej arenie Liga Europejska. Może to by bardzo im pomogło, bo te szanse na awans są iluzoryczne. No, Wisła musiałaby wygrać oba mecze u siebie z Fulham i z Twente. No, ciężko to sobie wyobrazić. Jeszcze urwać gdzieś punkt na wyjeździe. No, w tej formie w Lidze Mistrzów to jest absolutnie, absolutnie niemożliwe.
Tutaj sędziowie już nie pomogą, jak w tym ostatnim spotkaniu z Jagiellonią i w ogóle nie wiadomo, czy jest sens, żeby Wisła wytracała siły właśnie na Ligę Europejską. Co innego Legia. Co prawda Rapid Bukareszt fantastycznie zaprezentował się w meczach ze Śląskiem Wrocław. Właściwie no, był jak z zupełnie innej bajki, jak drużyna z Ligi Mistrzów, która uczy tutaj zawodników z naszej biednej ekstraklasy futbolu. No pod każdym względem oni byli od Polaków, od drużyny Oresta Lenczyka lepsi, ale być może to był tylko taki wypadek przy pracy, presja, europejskie puchary, wielka szansa, za chwilę być może awans do rundy grupowej. Jakoś zawiedli wszyscy zawodnicy poza Sebastianem Milą. Może to była kwestia braku doświadczenia, może to była jakaś taka bełchatowska choroba. Tak kiepsko wypadli przecież piłkarze Oresta Lenczyka w Bełchatowie ni stąd, ni zowąd, nie wiadomo właściwie dlaczego. Więc być może ten Rapid nie jest aż taki mocny, a też na pewno dużo mocniejszą drużyną niż w ubiegłym sezonie, zwłaszcza jest Legia. 5 ostatnich meczów wygrała w niezłym stylu. W każdym meczu w tym sezonie strzela gole, oprócz tego spotkania z PSV, ale na wyjeździe, skoro potrafiła wygrać i z Gaziantepsporem, i z Spartakiem Moskwa, przegrywając 0-2, to dlaczego nie miałaby wywalczyć punktu w Bukareszcie albo nawet powalczyć o zwycięstwo? Ale na ten mecz trzeba patrzeć jak na dwumecz. Tak naprawdę, w przeciwieństwie do Wisły, to jest mecz o awans z grupy, bo w tej grupie PSV raczej jest poza zasięgiem, chociaż w tym meczu w Eindhoven Legia, gdyby w obu połowach zagrała tak jak w drugiej, to kto wie, czy nie mogłaby tam powalczyć o remis. Jest to drużyna, z którą można wygrać remis w rewanżu. Legia strzela w każdym meczu bramki, traci ich coraz mniej, piłkarze rozumieją się ze sobą coraz lepiej, mają lidera, mają do siebie coraz większe zaufanie, kilku naprawdę urosło dzięki europejskim pucharom, jak Janusz Goli, ta jego gra przeciwko Spartakowi też się przełożyła na niezłą grę w lidze, chociażby przeciwko Wiśle, więc tu w sytuacji, gdy Hapoel już właściwie na awans nie ma szans, to między Legią a Rapidem rozstrzygnie się walka o awans z drugiego miejsca. Coś nieprawdopodobnego jeszcze w ubiegłym sezonie, kiedy Lech święcił triumfy z Juventusem, z Manchesterem City, a Legia notowała serię porażek. Dziś jest zupełnie inaczej i Remis, nie jakaś hura optymistyczna gra w Bukareszcie, ale mądra gra, taka jak z wyjazdowego meczu z Gaziantepsporem. Remis bardzo by Legię ustawił w dobrej sytuacji na rewanż i zwiększył te szanse na awans sensacyjny, umówmy się, awans z grupy razem z PSV.